Dzień dobry, witam na moim kanale Blue Fish Tarot. To jest czytanie tarota na 28 sierpnia 2025. Zobaczmy, co Wszechświat, Tarot chce Wam przekazać w tym dniu. 28 sierpnia 2025. Cztery kielichy, 8 pentakli i as pentakli na spodzie. Paź, przepraszam, rycerz mieczy. Ja mam wrażenie, że dzisiaj możecie się czuć na początku dnia, jakby uszło z was życie. Możecie być czymś nieusatysfakcjonowani. Możecie też mieć wrażenie, że coś wam się nie udało, że coś nie jest takie, jakbyście chcieli, żeby było. Może też was ogarnąć jakiś taki smutek albo nawet wrażenie straconej okazji. Albo jakaś brak satysfakcji w jakiejś dziedzinie w waszym życiu. Ale później pojawiają się te dwie karty pentakli, karta pracy i jakaś nowa oferta. Może będziecie po prostu zmęczeni w tym dniu i praca pozwoli wam zapomnieć o jakiejś niezbyt przyjemnej sytuacji. Mam też takie wrażenie, że może to was, że możecie w ten sposób zapomnieć, chcieć zapomnieć o tym, co tutaj się wydarzyło. Że tutaj praca będzie jakby takim rozwiązaniem na te takie emocjonalne rozterki.
I przynajmniej finansowo poczujecie się stabilnie. A jeśli chodzi o uczucia, możecie czuć się niezbyt usatysfakcjonowani, ale praca pozwoli Wam przynajmniej stać mocno na nogach, bo tutaj po tych 8 pentaklach pojawia się kolejny, więc może przyjść taka okazja finansowa do Was. Może to, że włożyliście w coś pracę, ręce w jakąś pracę, to spowoduje, że Wam się to zwróci, że przyjdzie do Was jeszcze więcej tych pieniędzy lub ofert, że to, co Wy wykonacie, będzie się podobało, ponieważ karta 8 pentakli to jest karta mistrza. To jest energia kogoś, kto pracuje nad swoim dziełem i staje się coraz lepszy w tym, co robi. Więc wydaje mi się, że Wy będziecie za to dzisiaj bardzo dobrze wynagrodzeni. Ktoś też może nawet dostrzec Wasze umiejętności, ktoś może też dostrzec Wasz talent i to, jak jesteście bardzo zaangażowani w swoją pracę też. Ja mam wrażenie, że to, jak Wy się będziecie czuć na początku dnia, jest jakby konsekwencją tego, co wydarzyło się w przeszłości. Bo tutaj mamy tego rycerza mieczy, który nie przebiera w słowach, który mówi coś za szybko i nawet sobie nie przemyśli tego, co mówi. Może to Was w jakiś sposób ukuło w Wasze serce. Może to było coś, czego Wy się na przykład nie spodziewaliście, bo rycerz mieczy zazwyczaj działa z zaskoczenia. On jest jakby jest najszybszym rycerzem w całym tarocie i on potrafi po prostu wypalić z tak zwanej grubej rury i nie zwracając uwagi na czyjeś uczucia. Ja mam wrażenie, że to Was mogło zaboleć. To, co tutaj ta osoba powiedziała. I ja mam wrażenie, że praca Wam pozwoli zapomnieć. Przynajmniej przynajmniej finansowo będziecie czuli jakąś satysfakcję. Może to Wam pozwoli jakby odnaleźć się w tym dniu. Może to Wam pozwoli docenić wasze, zobaczyć, że to jest na przykład nieprawda, co ktoś powiedział na wasz temat w przeszłości. Bo wy tu jesteście widziani w zupełnie innym świetle. Jesteście wynagradzani tak, jak powinniście być wynagrodzeni. Dziękuję.